Trenerze, najpierw chciałbym, aby trener powiedział, jak odnosi się do decyzji, która zapadła w, o wstrzymaniu rozgrywek Ekstraklasy.
Ja myślę, że to była jedyna słuszna decyzja na ten moment. No ale mam nadzieję, że, że dalsze decyzje też będą odpowiednie. Uważam, że dobrze by było, żeby ten sezon po prostu został dograny w innym terminie.
Czyli jest pan za tym, żebyśmy dokończyli rozgrywki po prostu w, po, po tym, jak ta cała epidemia zostanie już okiełznana w Polsce?
Tak, jeżeli będzie to tylko możliwe, to jak najbardziej.
Rozumiem. Jaka jest decyzja, jeśli chodzi o przygotowanie naszej drużyny pierwszego składu Korony Kielce?
Tak, ze względu na to, że te decyzje czekaliśmy na nie już wcześniej, plan mieliśmy rozpisany. Dzisiaj jeszcze trenujemy, jutro zawodnicy już e, będą trenowali indywidualnie. W niedzielę, poniedziałek mają wolne i czekają do wtorku na dalsze decyzje i dalsze, dalsze wskazówki, no bo sytuacja jest dynamiczna i, i, i rozwojowa. Mm, niewykluczone, że e, bo ten termin trzytygodniowy jest takim terminem, mm, gdzie jeżeli byśmy chcieli na przykład wprowadzić kwarantannę dwutygodniową, mm, no to, to, to te trzy tygodnie trochę są niekomfortowe, tak, pod względem przygotowania zespołu pod kolejne mecze. A niewykluczone, że taka kwarantanna po prostu zostanie wprowadzona od przyszłego tygodnia, jeżeli, jeżeli będziemy już mieli świadomość, że te mecze po prostu, czy ta przerwa będzie troszeczkę dłuższa, tak?
Rozumiem. Na tą chwilę rozumiem, że nie ma żadnych podstaw do tego, żeby piłkarzy odizolować i żeby trzymać ich w zamknięciu.
Nie, na tą chwilę nie mamy takich podstaw, ale wiadomo, z godziny na godzinę każda sytuacja może, może ulec zmianie. Także na tą chwilę podjęliśmy takie decyzje, jak już powiedziałem wcześniej. W niedzielę, poniedziałek zawodnicy mają wolne, we wtorek e, zapadną kolejne decyzje, co dalej.
Jak wy odebraliście ten, tą decyzję Ekstraklasy o wstrzymaniu rozgrywek?
Myślę, że pozytywnie, jeżeli w ogóle można używać tego słowa w kontekście ostatnich wydarzeń, bo już abstrahując od wszystkiego, naszej sytuacji jakby sportowej, decyzji, która podjęta została wczoraj przez P Z P N z Ekstraklasą, która jakby finalnie nie była na naszą korzyść, ale no jednak głos szatni był taki, że, że po prostu nie warto ryzykować jakby zdrowia swojego, swoich bliskich i gdzieś potencjalnych tych zarażeń, więc dzisiejsza zmiana tej decyzji, myślę, przyjęta została przez nas, tak, jeżeli można użyć tego słowa, z ulgą.
Rozumiem. Teraz plan znacie już, jeśli chodzi tutaj o przygotowania?
Myślę, że tak. Na tą chwilę dzisiaj mamy, mamy zajęcia treningowe i do wtorku, do wtorku bodajże czas wolny tak naprawdę, żeby gdzieś tam ten, te, te dni spędzać w domu i się nie wychylać, a dalsze decyzje zostaną podjęte we wtorek.
Okej. Czy wy jesteście gotowi do tego, żeby dograć sezon do końca?
No na pewno tak, jakby też nie jest to komfortowa sytuacja, żeby, żeby nie grać tych meczy, no ale nie jest to też typowa sytuacja, to co się aktualnie dzieje, więc jakby nie ma złotego środka. Każde rozwiązanie będzie budziło jakieś wątpliwości i po prostu będziemy czekać na to, jak się sytuacja rozwinie i każda decyzja, jaka będzie podjęta, to my się jakby do niej będziemy musieli, musieli dostosować i dla nas optymalnie wiadomo, że, że najlepiej jakby ten sezon, ten sezon dograć i do końca, do końca walczyć o to utrzymanie na boisku, mam nadzieję z pozytywnym skutkiem, a jak będzie, no to, to się okaże pewnie w najbliższych tygodniach.